Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj zajmiemy się niszczycielem czołgów rhm Borsig Waffenträger. Jest to jeden z najnowszych pojazdów w moim garażu i zarazem pojazd rewelacyjny. Ale jest to pojazd, z którym zaraz po zakupie powinniście zawrzeć umowę. Ja tego nie zrobiłem, popełniłem kardynalny błąd, przed którym ostrzegam zawsze wszystkich innych graczy, a stwierdziłem, że no ja jestem na tyle sprytny, że dam sobie radę, nic z tego. Tak nie jest. Jest to pojazd, z którym trzeba zawrzeć umowę w postaci następującej. Wy temu pojazdowi dajecie minimum jednoperkową załogę, a on daje wam respekt przeciwników. Dlaczego? <clears throat> Dlatego, że granie tym pojazdem bez załogi posiadającej jeden perk bardzo często kończy się szybkim zejściem. To jest pojazd, który pancerza nie posiada w ogóle. Praktycznie czy te wartości, które tutaj są, czy byłaby to wartość 0, nie ma w przypadku tego pojazdu najmniejszego znaczenia. Pojazd, gdy zostanie zobaczony, kończy w garażu, bo pancerza nie posiada, a jest pojazdem bardzo wolnym. Więc no jednak ta załoga będzie niezbędna, a ja miałem takie dwie załogi, mogłem sobie spokojnie przerzucić, bo mam na Stuer Emilu i na Nashornie, ale stwierdziłem, że tam sobie jeszcze poprawiam procent wygranych, więc wezmę sobie nową. Zdecydowanie tak nie róbcie. Na ten pojazd niezbędna jest załoga minimum jednoperkowa. Następna rzecz to ze prawie 150 bitew, które rozegrałem tym pojazdem, około 100 rozegrałem na dziale 12,8 i niecałe 50 rozegrałem na dziale 15-centymetrowym i te działo, którym gram teraz, czyli 12,8, jest rewelacją. O tyle działo 15-centymetrowe jest niezłe, ale do rewelacji mu naprawdę bardzo brakuje. Tamtym działem po prostu da się grać i to jest tyle, da się nim grać. O. To jest mniej więcej takie porównanie, jakbyście chcieli w wyścigach na 1/4 milę startować Seicento Sporting. Pomiędzy tym działem a tamtym różnica jest kolosalna, choć nie powiem, tamtym działem zdarzyło mi się tam z 3 czy 4 bitwy takie, gdzie osiągnąłem bardzo dobre rezultaty, ale tylko i wyłącznie dlatego, że jakieś pojazdy papierowe wjechały mi prosto pod lufę, nie dało się spudłować, bo odległość była tak bliska, a pancerze były tak papierowe, że przebijałem. Ja głównie tym pojazdem gram w nocy i 85% bitew, albo 80 przynajmniej, rozegrałem z czołgami 10 tieru, co dla tego działa nie stanowi żadnego problemu. Jest to pojazd kamperski, jeśli znajdziecie sobie odpowiednią miejscówkę, to te dziesiątki spokojnie możecie sobie tym działem farmić.
Teraz omówmy sobie może i te działo, i drugie, żebyście mieli unaocznioną tą różnicę. I żeby po prostu zniechęcić Was do zakupu tamtego działa, jednak jest to chyba 300 czy 330 tysięcy kredytów i moim zdaniem to jest 330 tysięcy kredytów wyrzuconych w błoto. Teraz przedstawię Wam dlaczego. Więc tak, na tym dziale uszkodzenie na pocisk to jest 490, penetracja na pocisku podstawowym to jest 246, na APCR-ze to jest 311. Następnie szybkostrzelność 5,44, czas przeładowania 11,3, prędkość naprowadzania 18,77, depresja minus 5, elewacja 15. Depresja i elewacja w tym pojeździe czasami będzie Wam grę utrudniała. Jednak musimy starać się szukać stosunkowo równych powierzchni. No wartość minus 5 jest to moim zdaniem wartość niezbyt wielka i jednak trzeba dobrze wykorzystać mapę. Następnie mamy czas celowania 2.01 przy tak słabej załodze, jaką ja tu posiadam, ale przy ulepszonym systemie naprowadzania. <clears throat> Następnie rozrzut 0,34 i DPM 2600. Teraz przejdźmy sobie do tego działa 15-centymetrowego. Zobaczcie, tutaj mamy dużo wyższą alfę, bo mamy 750 na pocisk, ale penetrację 215 zaledwie, więc no znaczna różnica. Na pocisku premium mamy 334 i jest to wartość lepsza pod względem penetracji, ale trzeba zwrócić na jedną rzecz uwagę. Tam jako pocisk premium mieliśmy pocisk APCR i jest to pocisk, który posiada prędkość jedną z najszybszych w grze, to jest 1150 metrów na sekundę, a tutaj mamy kumulaka, który odda swoją energię na pierwszej przeszkodzie, którą spotka, czyli na gąsienicach, wszelkiej maści murkach, pancerzach warstwowych, czyli strzały za zero będą bardzo częste i do tego mamy pocisk, którego prędkość jest 550 metrów na sekundę, czyli mniej niż połowę. Tam mamy 1150, a tu mamy 550. Więc no nie wiem, w momencie, gdy zostaniecie wylosowani na takim El Halufie i strzelacie na drugą stronę mapy, to pocisk leci, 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 leci i potem gdzieś spada, ale też nie wiadomo gdzie. No moim zdaniem granie tym działem mija się z celem. Ja mówię, rozegrałem tym działem parę bitew, które dały dobre rezultaty, ale to tylko wtedy, kiedy papiery wjeżdżały mi pod sam nos. Ani działo nie posiada zbyt dobrych parametrów do snajpienia, posiada kiepską amunicję premium, a amunicja podstawowa daje zbyt małą penetrację. Jeśli gracie przeciwko dziesiątkom, to 210 to jest troszeczkę mało.
Następnie pociski odłamkowo-burzące, ja ich nie wożę z tego względu, że no nie wożę praktycznie na żadnym pojeździe. Nie lubię grać burzakami z kilku względów. Jednym z nich jest m.in. prędkość tych pocisków, bo także są to jedne z wolniejszych pocisków w grze. Następnie mamy materiały eksploatacyjne. Ja tu wybrałem mały zestaw naprawczy, małą apteczkę i duży zestaw naprawczy. Dlaczego nie gaśnicę? Dlatego, że pojazd się nie pali, a w momencie, gdy zostaniecie zdetrakowani, to kończy się to zgonem, więc jednak dwa zestawy naprawcze bardzo często mogą Wam uratować skórę. Ja zaledwie kilka razy korzystałem z tego dużego zestawu, ale zdarza się, że korzystałem. Następna bardzo istotna sprawa, różnica pomiędzy tymi oboma działami to jest to, że te działo 12,8 dużo lepiej zarabia. Zarobki na tym dziale 15-centymetrowym były gdzieś tak o 50% niższe, czyli różnica jest taka, powiedzmy, jak pomiędzy graniem z kontem premium lub bez. Tu te działo zapewnia Wam dużo lepsze rezultaty, dużo lepszą celność i poza tym dużo większą ilość kredytów. <clears throat> Teraz co mamy dalej? Aha, bo tutaj taką niestandardową kolejność, bo omówiłem to, a jeszcze tutaj nie skończyłem reszty pojazdu, więc przejdźmy może tak. Żywotność tego pojazdu to jest 1100, pancerz to jest 20, 10 i 8. Zobaczmy sobie, jak ten pancerz wygląda, ale omówimy go bardzo szybko z tego względu, że tu tak naprawdę nie ma czego omawiać, czyli mamy 20, 20, Buda 20, z boku 20, 10, 25, 20, 8. No i widzę, że no nie ma tutaj na tym pojeździe czego omawiać, bo no od czego chcecie odbijać. Pancerza nie ma, więc omawianie go także sensu nie ma. Wracamy z powrotem do garażu. Następnie omówmy sobie jego mobilność. I mobilność w przypadku tej konfiguracji to jest 21 ton wagi, 207 koni na tonę, co daje 9,86 i jest to wynik słaby. No jednak ten pojazd troszeczkę będzie się ślimaczył. Jednak musicie się skrabotać na tą swoją pozycję, z której chcecie grać, a jeśli tam już zostaniecie, no powiedzmy nie będzie to miało aż tak dużego znaczenia. Prędkość maksymalna to jest zaledwie 35, prędkość do tyłu to jest minus 12. Tu jest następna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Czasami gracie z miejscówek kamperskich, gdzie po strzale do wycofania macie 50 lub więcej metrów. Nie tym pojazdem. Tym pojazdem w takie miejscówki albo nie wjeżdżamy, albo przed strzałem cofacie 20 metrów do tyłu, tak żeby przez krzak widzieć tylko kontur pojazdu, a nie jego sylwetkę. Jeśli widzicie tylko kontur pojazdu, i oddacie strzał, nie zostaniecie wykryci. Jeśli widzicie sylwetkę, wykryją was, dostaniecie bułę, wycieczka do garażu. Następnie prędkość obrotu to jest 39,63, więc jest przeciętnie, tylko przeciętnie, nic poza tym. Następnie mamy maskowanie. Przy tak słabej załodze, jaką ja tu posiadam, to jest 52,89. Przy czterech perkach wyszkolonych u załogantów w maskowaniu to jest 60 ponad, ale ja tu nie będę szkolił czwartego perku, przepraszam, tak, czwartego perka u dowódcy jako maskowanie, czwarty perk u dowódcy jako maskowanie będzie to zwiat. Jednak dopiero piąty perk byłoby to maskowanie w przypadku tego pojazdu, bo zasięg widzenia dla mnie jest kluczowy, co powtarzałem już wielokrotnie. Następnie maskowanie pojazdu w ruchu to jest 24,36, zasięg widzenia 459 i zasięg sygnału 700. Zasięg widzenia 459 to jest wartość niezła, ale nie rewelacyjna, tym bardziej, że jest to zasięg widzenia statyczny, czyli po zatrzymaniu pojazdu. Zatrzymacie pojazd i po 3 sekundach macie taki zasięg widzenia. W trakcie jazdy ten zasięg widzenia jest dużo niższy, bo jest to 368, więc no tu jest słabiutko. Teraz tak, jakie ja wożę wyposażenie dodatkowe na tym pojeździe? Wożę zestaw fioleta, czyli siata lorneta, czyli siatka maskująca i lornetka polowa. Wożę ulepszony system naprowadzania, bo jednak duże znaczenie dla mnie ma czas celowania. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wyglądałyby parametry tego pojazdu, powiedzmy przy trzyperkowej załodze, czyli czteroperkowej załodze, przepraszam, bo maksymalny zasięg widzenia osiągniemy dopiero przy czterech perkach, czyli tak wyglądałoby to przy czterech perkach. Czas celowania byłoby to 1,96 i zasięg widzenia 484, a o, jednak nie. Czyli zdecydowanie ulepszony system naprowadzania w tym pojeździe. Dlaczego wybrałem ulepszony system naprowadzania, a nie dosyłacz? Dużo graczy stosuje dosyłacze i dużo youtuberów poleca dosyłacze. Ja nie polecam dosyłaczy w przypadku tego typu pojazdów. Dlaczego? Dlatego, że jest to pojazd kamperski, którym ukrywacie się w krzakach, za jakimś kamieniem, więc to, czy wy jedziecie sekundę wcześniej, czy sekundę później, nie ma dla was najmniejszego znaczenia. Możecie wyjechać tą sekundę później, nic się z tego powodu nie dzieje. Ale czas, w jakim zdążycie oddać tą amunicję, ma już kluczowe znaczenie. Teraz wyobraźcie sobie, że Wy celujecie na przykład 1,96, a taki IS-3 celuje 3,4 sekundy do was, czyli celuje drugie tyle. Wy zdążycie oddać pocisk i schować się, a on dopiero w tym momencie ma skupiony celownik. Więc tu moim zdaniem jednak przewaga jest zdecydowanie po stronie tego ulepszonego systemu naprowadzania. Oczywiście, że będą się zdarzały sytuacje, kiedy tym pojazdem będziecie walczyć w pierwszej linii, ale takich sytuacji to będzie 2%, 3%, bardzo rzadko. To jest pojazd, który służy do kampienia i no, wypada po prostu mieć moduły zgodne z jego przeznaczeniem. Teraz tak. Jakie ja wybrałbym perki dla załogi? Więc tak, dla dowódcy szósty zmysł jako pierwszy perk, dla wszystkich pozostałych załogantów jako pierwszy perk maskowanie. I to jest minimum, które jest moim zdaniem niezbędne dla tego pojazdu. Następnie jako drugi perk dla wszystkich wybieramy Braterstwo Broni. Jako trzeci perk dla dowódcy wybieramy rozeznanie w sytuacji, co zwiększy nam ten zasięg widzenia o 3%. Jako czwarty perk wybieramy mentora i w tym momencie zasięg widzenia zwiększy nam się o następne 2%. <clears throat> Gdybym grał nim 5 perków, to jako piąty wybrałbym właśnie maskowanie. Dla celowniczego jako trzeci perk wybrałbym zdecydowanie wyznaczony cel. No jednak dla kamperskiego pojazdu widzenie przeciwnika przez 2 sekundy dłużej jest bardzo poważnym atutem. Jako czwarty perk wybrałbym strzał z biodra i jako piąty perk wybrałbym albo snajpera, albo naprawę. Dla kierowcy mechanika, momencik, tu muszę zamknąć. No co jest? Dla kierowcy mechanika jako trzeci perk wybrałbym hamowanie sprzęgłem. Dla pojazdu, który posiada słabą mobilność, będzie to bardzo poważny atut. Jako czwarty perk wybrałbym gładką jazdę i jako piąty perk wybrałbym jazdę terenową. Jednak poprawienie tych właśnie parametrów jezdnych tego pojazdu znacząco poprawiłoby walory tego pojazdu. I dla ładowniczego jako trzeci perk wybrałbym Desperata, jako czwarty perk wybrałbym naprawę i jako piąty perk wybrałbym intuicję. Aczkolwiek ja z tych pocisków premium korzystam raczej rzadko, ale no można by było wybrać je w ten sposób.
Ja za chwilę przedstawię Wam jeszcze bitwę z wczoraj. Tu wczoraj tym pojazdem wykonałem bitwę, która była okupiona odznaką mistrzowską. Dzisiaj też miałem bardzo fajną bitwę, ale jest to zaledwie bitwa drugiej klasy. To jest tutaj, tu jest ta bitwa. I niestety była bitwa, która się zakończyła porażką, ale zobaczcie, no, rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Dziewiąty tier. Dla tego pojazdu nie stanowi żadnego zagrożenia. Zobaczcie, dwie piguły, minus 1000, tu drugi, minus 500, tu protka akurat nie trafiłem, oniki, minus 600, tu następny onik, minus 950. Dla tego pojazdu pancerze przeciwników nie stanowią żadnej bariery, zwłaszcza jeśli wiecie, gdzie strzelać. I tak jak mówiłem, na początku tym pojazdem szło mi bardzo ciężko. Dzisiaj rozegrałem tym pojazdem 3 bitwy i średni WN8 mam 3200, ale jest to zasługą tej ostatniej bitwy, która zdecydowanie wyszła, a popatrzcie, mam 3 bitwy i 3 przegrane pod rząd. Tu mam, tak wyglądały rezultaty, tu było 3 z ogonkiem, tu było 1000, czyli ta najsłabsza bitwa, która dała 1000 WN, to były praktycznie 3 oddane strzały jedynie, czyli mamy GF-a trafionego, mamy Panterę, czyli 3 celnie oddane strzały już zapewniają Wam 1000 WN8 i zobaczcie, 3 celnie oddane strzały, tu chyba strzelałem jeden pocisk, musiałem goldowy wystrzelić, czyli tu strzelałem jeden raz na pewno pociskiem goldowym. Dlatego jest taka cena, czyli gdybym nie strzelał goldem, to przy tak słabym wyniku zarobiłbym tu jakieś 7 czy 8 tysięcy. Ale to była bitwa no bardzo słaba. Dobra, i co? No myślę, że to by było wszystko na temat tego pojazdu. Pojazd polecam Wam, jednak jeśli go zrobicie, pogracie nim, to będzie to na pewno ten pojazd, który zdecydowanie zostanie w Waszym garażu. I wydaje mi się, że jest to dużo lepszy niszczyciel niż wszelkiej maści skorupiaki posiadające pierdylion pancerza, ale nie posiadające jednak innych atutów. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do oceny, komentarza, subskrypcji kanału. Cześć Wam.